W Wikipedii, potrafi wydoić w jednym ciągu około pięćdziesięciu litrów wody. Tu było kilkanaście wielbłądów, tam nawet chyba jest wymieniona liczba. Ona musiała się na, nabiegać w tych swoich zdobnych szatach, tak? Kilkanaście razy, żeby do poidła nalać tej wody. Czyli zobaczcie, ile poświęciła z siebie, swojego czasu, swojej siły, wysiłku i swojego serca. Tak? Śpiesznie wylała dzbon, wodę z dzbana do koryta, pobiegła znowu czerpać i naczerpała, i to jest dodane, dla wszystkich jego wielbłądów. Czyli to jest w ogóle pierwsza rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, zanim zwiążesz się z drugim człowiekiem. Czy drugi człowiek ma serce sługi? Czy drugi, drugi człowiek będzie od ciebie tylko wymagał, żebyś ty był czy była na pełnych obrotach, czy będzie ci usługiwał, tak? Czy będzie ci dawał? Bo Bóg swojego Syna co zrobił? Dał. Więc my, jako ci, którzy poznajemy dobrego Boga, musimy w sobie wypracować cechę dawania, a nie tylko oczekiwania, tak? Bo wielu ludzi dzisiaj oczekuje. I na przykład jest nieporozumienie w małżeństwie i żona mówi mężowi, no ale ja myślałam, że ty, i dodaje się, domyślisz, tak? Co ja miałam na uwadze, tak? No to tak nie działa. Ja zawsze mówię, w ogóle w małżeństwie trzeba się bardzo prosto komunikować, tak? Do, do mężczyzny na przykład żona nie powinna mówić, żeby poszedł po zakupy i kupił co uważa, bo ci nakupuje mąki żytniej, razowej, tak, makaronu i, i będziesz miała zapasy na trzecią wojnę światową. Tylko musisz powiedzieć konkretnie, kup dwie bułki pszenno-żytne, tak, słoik dżemu tam i coś dla dzieci, jakieś płatki, tak. Jak wyślesz go z portfelem, to ci wyda wszystko i nakupuje ci całą siatę, żebyś go, broń Boże, nie wysyłała za dwa dni na następne zakupy, tak? Tak to działa. No to jest proste. To jest proste. Tak? Analogią z tą wodą znajdujemy w ogóle w Ewangelii Jana, bo to jest ważne. Zobaczcie, w Słowie Bożym bardzo często pojawia się woda. To, co pastor właśnie Andrzej tutaj jak był, Sobol mówił nam, że nam nie jest potrzebna tylko studnia, tylko my, jako wierzący w Boga ludzie, musimy być w przepływie rzeki wody żywej. Tu jest fajny fragment, który zdejmuje, tak, brzemię nałożone przez cały świat i ludzi. Słuchaj uważnie, co ci mówię. Jeśli dosięgnął ciebie rozwód, tak, i zostałaś przez wszystkich wyklęta, przeklęta, bracia ci radzą, że ty musisz wracać, ty musisz być, to ja ci mówię, powiadam ci, co innego mówi to słowo. Ta kobieta, Samarytanka, była przy studni. Jezus ją poprosił o picie. W ogóle to wiecie, że było to bardzo dużym takim dyshonorem dla Żyda, żeby mieszać się z Samarytaninami. Oni byli nieczyści, Żydzi myli, mieli całe te obrządki odnośnie sprawy tam y, sabatu, y, funkcjonowania, nawet picia. Oni nie mogli pić, tak? I ona tu mówi, jak ty Żyd, bo widziała, że Jezus ładnie ubrany w żydowskie te szaty, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę i jest zaznaczone wyraźnie, że Żydzi bowiem nie przebywali, tak? Nie obcują. I to jest też mądrość. Oni się nie łączą z obcoplemiennymi, tak? A dzisiaj w kościele jest taka dywagacja. Pan mi nie dał męża w ciągu pierwszego miesiąca, to ja sobie poszukam w świecie. Ale to jest napisane, tak, że tym masz się nie łączyć z czymś, co nie pochodzi od Boga. Czekaj cierpliwie. I tu Jezus do niej mówi, gdybyś znała dar Boży i tego, który z tobą rozmawia, tak, wtedy sama byś go poprosiła i dałby ci wody żywej. Ona się pyta, a któż to jest, Panie? Tak? Któż to jest? Przewiń dalej, poproszę. I zobaczcie. Jezus tu mówi o sobie oczywiście, tak? Kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą dostaniemy od Jezusa, stanie się w nas źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Jak myślicie, o czym to jest mowa? Przede wszystkim o Duchu Świętym. A po drugie o tym, że twoje serce przejdzie szybką i doskonałą operację, tak? Twoje serce szybko nauczy się miłować, bo to tak powinno w nas być. Jeśli ciebie Bóg umiłował i ty zrozumiałeś, jakiej łaski doświadczyłeś, to zaczynasz też tą miłość uwalniać. I ta Samarytanka w ogóle była zdziwiona, bo Jezus powiedział do niej podchwytliwie, przyprowadź mi tutaj swojego męża. Ona powiedziała, nie mam męża, Panie. Czyli była przeklętą tam przez wszystkich, tak, kobietą żyjącą w konkubinacie, bo ona mówi, miałam już pięciu mężów, tak? Kurczę, niesamowite w ogóle przyspieszenie. Pięciu mężów miała kobieta. I pochowała ich wszystkich, albo odeszli od niej wszyscy, nie wiem, nie mamy informacji. Czyli była w ogóle potępiona, bo to zauważyło wiele osób, tak? Ona przyszła w porze największego upału po wodę ze studni. Czemu? Bo wszyscy wiedzieli, to ta, to ta. Wiecie, takie określenie jest, to ta, ta ma tam dzieci, każde, każde dziecko z innym facetem, to ta. A wiecie, co jest najlepsze? Jezus jej w ogóle nie potępił. Jezus jej w ogóle nie potępił, tylko ona doświadczyła Jego łaski, Jego miłości i Jego miłosierdzia i zostawiła w ogóle te cenne dzbany, zapomniała, po co tam przyszła i zaczęła gonić do wioski i głośno krzyczeć, że spotkała Mesjasza. Wiecie dlaczego? Jej grzechy zostały jej odpuszczone. Jej grzechy zostały jej odpuszczone. I ona doświadczyła łaski Chrystusa. Jezus troszkę wyprzedził fakt, bo sam mówił, ja nie zostałem posłany do owiec, tak, poza Izraelem, ale tej Samarytance, widząc jej zranione serce, wyświadczył tę przysługę i ściągnął z niej ciężary, które nałożyli na nią ludzie.
Bo ona już szósty raz postanowiła się nie żenić, bo pewnie sobie myślała, a może i wypowiadała właśnie takie rzeczy, że któż mi da jeszcze szczęście, czy znajdzie się jeszcze taki, który przeżyje ze mną następne dziesięciolecie. Nie wiemy, co ona wypowiadała do swojego życia. W każdym bądź razie szósty, tam piąty raz postanowiła już nie nakładać sobie obrączek na palce. I Jezus jej wcale nie potępił. Jezus widział jej serce, bo jest napisane wcześniej, jak czytasz, że Jezus znał myśli i widział serca każdego człowieka i widział, w jakim ona była stanie. Widział, że była przez świat zaszczuta, wszyscy ją tam obgadywali, wszyscy nakładali na nią brzemiona, że ona nawet nie mogła głupiej wody ze studni naczerpać, żeby się tam nie spotkać z sąsiadkami. Bo wiecie czemu? Te sąsiadki ją tam obgadywały i nienawidziły. I dawno ją oszacowały, tak? Ale ona miała prawdopodobnie czyste serce. I to spowodowało, że Jezus, tak, dał jej łaskę, pokazał, jak to się ma i ona została natychmiast wyleczona, uleczona tam z odrzucenia, tak, z, z całego majdanu swojego życia. Jezus jej wcale nie powiedział, ty już nie możesz mieć męża, tak, tylko Jezus jej pokazał łaskę. Ja zawsze mówię, w doborze naszych partnerów życiowych warto, zanim się zwiążesz, sobie sprawdzić, przetestować taki krótki teścik, ja to nazwałem zasadą pięciu palców, tak? Musimy zaplanować to, tak? Czy, czy w ogóle ten człowiek nadaje się do przeżycia z tobą kilkudziesięciu następnych lat. Ja zawsze mówię, najwięcej problemów w małżeństwach jest w kwestii finansów. Więc pierwszą rzeczą, którą jest, obserwujesz, jak z drugą osobą funkcjonujesz w sprawach finansowych, tak? Bo tak jak wam czytałem, jeśli dwoje nie ustalą drogi, nie mogą pójść dalej, tak? Ty będziesz chciał żyć skromnie, nie wiem, i tam odkładać na coś, a twoja żona na przykład będzie miała bardzo ambitne plany wybudowania, nie wiem, centrum handlowego i będzie na ciebie brała kredyty, będzie z tobą brała kredyty i potem ty nie będziesz spał, tak? Bo będziesz się troszczył, skąd to wziąć, jak coś nie będzie domagało. Więc bardzo ważną rzeczą jest w ogóle patrzeć, jak funkcjonujemy, tak? Czy jedno z nas lubi zakupy w Biedronce, czy drugie lubi w Klifie, tak? Bo potem ciężko się spotkać, tak? Można kupić żółty ser w Piotrze i Pawle za czterdzieści złotych, a można kupić równie dobry w Biedronce za dwadzieścia i dwie dychy mieć w kieszeni. Na przykład, żeby komuś kupić obiad, amen? Także można żyć z etykietą i to nie jest złe, bo ja rozumiem, że jak ktoś ma dobry standard, to on nie je tam rzeczy, które są poniżej, tak? Czemu ja faworków nie kupuję? Bo czterdzieści złotych kosztuje kilogram, tak? Ja za cztery dychy to wolę szynkę parmeńską kupić.
Tak? Dlatego kwestia finansów jest bardzo ważna. Tak? Żeby nie było tak, że ty o niebie, żona o chlebie i odwrotnie. Planujesz, patrzysz w ogóle, jak się poznajesz, jak planujecie, chodzicie, tak, gdzieś do restauracji na zakupy, to obserwuj, proste gesty obserwuj. Nie zapomnę nigdy, jak przyszła kiedyś do nas ze skargą dziewczyna, była narzeczą, w narzeczeństwie i mówi, no wziął mnie na obiad i mówi, kazał za siebie zapłacić, a ja ostatnie piętnaście zybli, a on jeszcze zamówił obiad tam za dwadzieścia siedem zybli, tak? Ja mówię, no to patrz na takie rzeczy. Jeśli takie rzeczy się dzieją za dnia, to co się będzie działo w nocy, tak? No prosto, Jezus mówi, jeśli to się dzieje za dnia, tak, to się dzieje, kiedy są zasłonki podniesione, to co się będzie działo w nocy? Druga rzecz, planowanie też kwestii rodziny. Patrzymy. Jezus mówił, kto z kobietą staje się jednym ciałem, to co robi pierwsza rzecz? Opuszcza matkę i ojca. Słyszysz, co ci czytam? Opuszcza. Nie mieszka u mamusi, nie chodzi co dwa dni na zupkę, a potem jeszcze mu się wymskie, ta twoja pomidorowa to nie taka jak mojej mamusi, nie? Ja mówię, u człowieku, to sobie posłałeś wtedy, tak? No tak, odłączasz się, do mamusi możesz iść wtedy, kiedy ty masz ochotę, a nie, że ty będziesz z mamusią, słuchaj, ona mi tam coś zrobiła i się skarżysz, mami synek tak zwany, albo kobieta, która jest połączona tak pępowiną z mamą, że nie odcięła tego nawet po dwunastu latach małżeństwa. I cokolwiek mężczyzna zrobi, to córcia w drugim pokoju dzwoni i mówi, mamusiu, nie wiesz, co on zrobił, tak? No tak. To są prawa, to są rzeczy, które sprowadzają do naszych relacji konkol. To są proste rzeczy. Jezus mówił, opuszczasz. Czyli kwestia rodziny też musi być ustalona. Moja Agata ma dużą rodzinę i ja się liczyłem z, tą, z tym, że będziemy często gośćmi w Elblągu czy w Malborku, tak? Pokochałem jej siostry i braci, lubię z nimi spędzać czas, nie męczy mnie to, ale też mi o tym powiedziała, tak? Ja mam małą rodzinę, nie mam rodzeństwa, tak? Mam tatę tylko i córcie, więc moje jakby tam potrzeby są mniejsze, dwa prezenty na święta, tak? Natomiast tu jest wydatek, tak? Dlatego trzeba to patrzeć, na to patrzeć, tak? Kwestia potem dalej planowania przyszłej rodziny, tak? Dzieci, nie? Bo mężczyźni to są łatwi, chcą nas strzelać tam strzał w kołczany, ja to chcę mieć dwunastu synów, no mówię, no tak, to zapytaj najpierw żony, czy ona chce po pierwszym porodzie mieć kolejne dziecko, nie? Dlatego to trzeba też ustalać w ogóle, o takich rzeczach rozmawiać, tak? Kwestia spędzania czasu. Ja mówię, kolejna rzecz, spędzanie czasu razem, to jest bardzo ważna rzecz. Wiecie, co łączy małżeństwo? Małżeństwo łączy decyzja to po pierwsze, a po drugie przyjaźń. Przyjaźń, ja z Agatą się przyjaźnię, tak? To nas złączyło. Ona lubi robić to, co ja, ja lubię robić to, co ona, ale też żeśmy patrzyli, tak? Nie możesz na, wymagać na drugiej osobie, że jak ty łapiesz ryby, to teraz żono polubisz moje hobby, kupię ci najdroższą wędkę, tak, dobre gumowce i cię biorę nad martwą Wisłę, a żona mówi, co ja tam będę robić dziesięć godzin, nie? No będziesz ze mną łowić ryby.
Nie, no właśnie musisz też patrzeć, bo jeśli już widzisz jakiś odchył u swojego przyszłego narzeczonego, że on gdzieś tam ma meczyki w głowie, a ty siebie nie widzisz na trybunach z szalikiem, tak? Jeśli on ma jakieś tam offroadowe hobby i lubi piątek, sobota i niedziela ubabrać się w błocie po kolana i linami szarpać wozy, a ty lubisz białą sukieneczkę i restauracyjkę na ponczusia z kawusią, no to to się nie połączy. Bo prędzej czy później będzie się to za mocno naginało, aż pęknie, tak? Dlatego trzeba o tym rozmawiać. Dlatego mądrze, zanim razem zaczniemy mieszkać, spędzać czas już taki na dwadzieścia cztery godziny na dobę, to popatrzeć, jak to jest, bo potem są duże rozczarowania. No miałeś odebrać córkę, nie mogłem, przecież wiedziałaś, że dzisiaj mam meczyk z kolegami, jesteśmy na siatkówkę, a po czterech godzinach meczyku jest imprezka, więc no jak ty mogłaś oczekiwać, że ja dzisiaj dziecko odbiorę ze szkoły, tak? I to są potem rozjazdy zaczynają się. Czwartą rzeczą, bardzo ważną i ja uważam, że najważniejszą jest kwestia wiary. Wiara jest podstawową rzeczą, bo wiara łączy, tak? Wiara łączy, nie wiara dzieli. A potem jeszcze ewentualnie służby. My jesteśmy ludźmi, którzy nie jesteśmy w zwykłym kościółku, tak? Z podgrzewacza mamy kawę, tylko wiemy, że jesteśmy ludźmi, których Bóg przeznaczył do służby. Większość ludzi, która tutaj dzisiaj jest, jest przeznaczona do tego, żeby nieść światło Ewangelii do innych ludzi. No i teraz, jeśli się niewłaściwie złączysz, nawet z wierzącą osobą, ale z taką letnią wierzącą, która może, jak ci się pozwoli, to da ci się zabrać do kościoła, tak? Męża będziesz budzić, jedziesz do kościoła. Nie, no dziś nie, ale za dwa tygodnie obiecuję ci, że pojadę. No to z takim mężem nie zbudujesz Królestwa Bożego, tak? W gorliwości nie ustawajcie. Twój mąż powinien być po prostu z koroną na głowie i modlić się cały czas, bez ustanku. To to będzie dobry mąż. Jak się dużo modli, to wtedy będziesz mieć wszystko. Będziesz mieć seks ponad miarę, tak? Będziesz mieć wszystkiego pod dostatkiem, bo to tak działa. Kwestia seksu, preferencji też. Jako piąta rzecz, ostatnia, bardzo warto na ten temat mówić, tak? Bo ja wiem, że jest dużo dewiacji przez różną pornografię. Mężczyźni sycą swoje dzbanki pornografią, a potem mają jakieś dziwne oczekiwania do kobiet, tak? I kobieta mówi, ale co ja jestem, jakaś Pamela Anderson, tak? Z serialu? No co ty, człowieku? No ale tak jest, no musimy to rozumieć, że taki człowiek musi mieć najpierw wyprute wszystko z głowy, tak? Musi mieć wyczyszczony dzbanek, ale trzeba o tym też mówić, tak? Bo, bo seks jest bardzo ważny, to jest w ogóle coś, co łączy. Jezus mówił o jednym ciele. Jak on mówił o jednym ciele? O głębi połączenia, tak? On mówił o, o seksie, o współżyciu ze sobą, o tym łączeniu się.
O tej najważniejszej rzeczy, po której mężczyzna wie, że żona to jego żona i nie chce iść na inne baby. A kobieta wie, że ona jest oblubienicą i jest tylko dla niego przeznaczona i nie będzie szukała mężczyzn w pracy, którzy jej będą tam kawę podawać, bo będzie miała takich ludzi po prostu za kolegów i koniec, tak? Ja mam męża i kropka. Chodź ze mną na kawę. Nie, nie pójdę na kawę, ja kawę piję z moim mężusiem za pięć minut, tak? I kropka. I to są rzeczy, ale trzeba to też ustawiać. Dlatego na to jest potrzebne, ja mówię, minimum sześć miesięcy narzeczeństwa. Spotykać się, nie mieszkać. Spotykać się po domach. Spać na osobnych kanapach. Buziaki, przytulaki i na tym kropka. Tak? A jak nie pomaga, to pas cnoty kupić. Można jeszcze kupić. W Allegro są. Założyć kluczyk, połknąć. Tak? I nie będzie kusiło. Bo potem ludzie mówią, ja nie wytrzymałem. No ciało ciągnie, ciało ciągnie do ciała. Tylko wiecie, co się dzieje? Jeśli powstaje więź ciała, to to jest jedna z najsilniejszych więzi. I jak to się okaże pomyłką, to potem za taką pomyłkę drogo zapłacisz. Słuchaj, co ci mówię. Za taką pomyłkę drogo zapłacisz. Badaj sygnały. Ja ludziom mówię, patrz, jak funkcjonuje druga osoba. Pod wpływami różnych impulsów, tak? Właśnie pod y, wpływami jakichś nacisków, presji, tak? Wiesz, czy kobieta puszcza y, ręce z kierownicy, jak jedzie, jak pies przebiegnie. O Jezu, tak, puszcza ręce i samochód jedzie, tak, no patrz, bo to potem cię będzie też wyprowadzało, tak, z równowagi. No musimy te rzeczy dobrze widzieć, tak. Są bardzo poważne więzy w ciele, więc zanim do nich dojdzie, ty musisz być pewnym decyzji, że ty dobrze wybrałeś. Bo wiecie w ogóle, co to jest? To jest zaufanie. Ty zaczynasz ufać drugiej osobie. U kobiet to jest bardzo poważna decyzja. Mężczyźni to nie mają z tym problemu. Ja ostatnio też tam z jednym rozmawiałem, takim, można powiedzieć, wszetecznym mężczyzną, który mi tam mówi, ile on tam tych babeczek, określenie jego, pukał, nie? Pukał, zobaczcie. Mężczyźni tak podchodzą do ciała kobiety, oni je pukają. Ja mówię, ty, popukać to sobie możesz w deskę gwoździe, nie? Ja do niego mówię wprost, tak? Bo ja powiedziałem, wiesz kim jestem? Ja mówię, prowadzę kościół. A wiesz dlaczego twoje życie dzisiaj tak wygląda? Masz siedem dych, łupie cię w kościach, tak? W kolanach, stękasz mi tu z bólu i jesteś po sześciu nieudanych związkach, bo żołeś z ciała i zbierasz dziś tego owoc. Sześć kobiet wysyła w ciebie ogniste strzały, bo on mi powiedział, ta mnie nienawidzi, ta mnie tego, ja tej nienawidzę, jak mi zaczął mówić, ale on to wszystko pukał, tak? Bo on do kobiecego ciała, do kobiecych emocji podchodził jak do pukania, jak pies do suki, tak? Tak traktował kobietę i te kobiety mu tyle odpłaciły. Żadną nie jest nieszczęśliwy ze złamanym ciałem, tak? I liże rany po ostatnim rozstaniu, tak? To było jego podejście ze świata. Dlatego jeśli mężczyźni z takim podejściem wchodzą w życie, to z tego nic nie będzie. Dlatego my musimy przejść najpierw operację na otwartym sercu, tak? Poprzechodzić wszystkie kolejne etapy, tak, pokuty, na narodzenia się na nowo, zmiany w ogóle myślenia, bo ten cały Majdan wniesiesz do swojego życia.
Dzisiaj ludzie myślą, że jak jedna relacja nie wyszła, to druga mi wyjdzie. Ja mówię, a guzik z pętelką prawdy. Jeśli ktoś jest połączony, niech nie szuka rozłączenia. Chyba że są takie sytuacje, o których czytałem. Zdrady małżeńskie, tak, jakaś tam ręko, tak, patologia, to mówię, omijaj takiego z domu, od razu wyrzuć policję, wołaj, zakładaj kartę i się nawet nie szczyp, tak? Chyba że potem cię przeprosi szczerze i wybaczysz. Ale jeśli to się powtarza cyklicznie, tak, z każdą pełnią księżyca, to się po prostu nawet nad tym nie zastanawiaj, tak? I teraz zobaczcie, bardzo ważną rzeczą jest z Koryntian, te wersety w ogóle nas muszą doprowadzić do pełnego objawienia. W Panu kobieta jest równie ważna dla mężczyzny, jak mężczyzna dla kobiety. W Panu. Czyli w ogóle Pan nie rozróżnia kobiety od mężczyzny. To jest odpowiedź dla wielu też takich biblijnych zatwardzieli, którzy mówią, że kobieta nie może na przykład głosić Słowa Bożego. A ja mówię, to jest napisane, że w Panu kobieta jest równie ważna, tak, jak dla mężczyzny, jak mężczyzna dla kobiety. Inne przekłady mówią wprost, że w Panu nie ma różnicy, czy kobieta, czy mężczyzna. Tak samo kobieta jest uświęcona w Panu i tak samo jak mężczyzna, tak? Czyli mężczyzna, wiadomo, ma panować, ma być głową. Ale zobaczcie, co Paweł uczy w Efezie. On uczy tutaj bardzo ważnej rzeczy. Wielu ludzi sobie fajnie wyrywa z kontekstu ten werset z Efezjan. Nawet znałem takiego, który na żółtej karteczce to pisał i naklejał wszędzie na ścieżce przed swoją żoną. Czyli żona szła do łazienki, to on ten werset naklejał. Kobiety, bądźcie żony, bądźcie uległe mężom jako Panu. I on sobie wybrał ten werset, tak? I go naklejał. Naklejał go na lodówkę. Ona, otwierając lodówkę, czytała ten werset. Już jej się żygać chciało tym wersetem, bo prześladowały ją żółte karteczki wyklejone w całym trzypokojowym mieszkaniu, tak? Tylko że on nie nakleił ostatnich wersetów, tak? Bo tu jest napisane, że okej, kobieta, żona ma być uległa, ale bo mąż jest żoną, jak i Chrystus głową Kościoła, całego ciała, którego jest Zbawicielem. I dalej ten fragment tłumaczy bardzo ważną rzecz. Jak Kościół podlega Chrystusowi, tak i żony mężom, jest tu dodane we wszystkim, ale dwudziesty piąty werset zaczyna nas pomału weryfikować. Mężczyźni, miłujcie swoje żony, jak i Chrystus umiłował Kościół i czytaj uważnie, wydał zań samego siebie. Czyli mężczyzna musi dojść do doskonałej miłości, aby potrafić oddać życie za swoją kobietę. Amen? I to jest już wysiłek, a nie tylko klepać ją głową po Biblii, ty masz Biblią po głowie i mówić, że masz być mi uległa, jako Panu. A kobieta mówi, a guzik, prawda, bo to najpierw ty musisz być odbiciem chwały Bożej, musisz pokazać swoją doskonałość w Bogu, tak? I wtedy ja będę za tobą podążała i ciebie słuchała. Bo mężczyzna ma miłować tak jak Chrystus. I dalej doczytajmy, tu jeszcze jest sześć wersetów, tak?
Aby go uświęcić, oczyściwszy go kąpielą wodną przez słowo, czyli widać jest wskazówka, przez słowo się czyścimy, aby sam siebie przysposobić, Kościół pełen chwały, bez zmazy, czyli mężczyzna musi być przygotowany bez zmazy, bez skazy, czegokolwiek w tym rodzaju, ma być święty i niepokalany, tak? I dalej czytamy, ważne jeszcze wersety, trzydziesty, przewija nam, tak? Pomalutku.
Nie, ja już dobrze.
Aha, nie, zaznaczyłem dalej. Dalej, no to prze, przewiń dalej, tam jeszcze powinienem mieć zaznaczony. Gdyż członkami jednego ciała jesteśmy, tak? Gdyż członkami jednego ciała jesteśmy. Jeśli człowiek nie zrozumie tego, że z żoną ma być jednym członkiem, tak? I nie opuści, i nie połączy się w nią wtedy w pełni, to oni nie będą jednym ciałem. Dlatego ja mówię, jak można, będąc świadomym, wysyłać przekleństwa w eter na temat swojego męża czy swojej żony. Lepiej zgryź język i proś o modlitwę, żeby przyszło objawienie. Nie skarż się. Ja zawsze krótko mówię, nie skarż się. No chyba że już jest dramat poważny. Wtedy tak. Wtedy proś ludzi, żeby się modlili, wtedy proś Boga, żeby ci dał wyjście z tej sytuacji, bo Bóg daje wyjście z sytuacji, tak? I kolejny werset, ostatni, który nas wzywa bardzo do weryfikacji, to jest list z listu do Koryntian jedenaście siedem. I tu zobacz, tu jest wskazówka, jak powinien wyglądać mężczyzna w małżeństwie. Bo ja wiem, że jest taka dzisiaj, mm, nie wiem, tendencja, że wszystko się zrzuca na mężczyznę, że mężczyzna, mężczyzna, a to w ogóle tak nie do końca jest. Wiecie, co Salomon napisał? On w swoich y, tych przypowieściach, tam gdzie te mądrości są ujęte, napisał, że mądra żona dom buduje. Słyszysz? Nie mądry facet, tak? On powiedział, to mądra kobieta, mądra, przebiegła żona dom buduje i dodał zaraz za tym, a głupia go rujnuje. Dlatego Jezus też mówi o mądrych pannach, o głupich pannach, tak? Ale Jezus też wymaga czegoś od nas mężczyzn. Mężczyzna bowiem nie powinien nakrywać głowy, gdyż jest obrazem i odbiciem chwały Bożej. I wielu ludzi też tutaj w ogóle ten werset czyta i, i mówią tam, ty powinnaś nakrywać, kobieta powinna chustę mieć. Ja mówię, człowieku, ten werset w ogóle o tym nie jest. To jest o tym, że mężczyzna ma być obrazem i odbiciem chwały Bożej. Amen. On ma świecić, jak świeci chwała Boża. O, Adrian miał w ostatni wtorek wizję, tak, zamknąłeś oczy i co zobaczyłeś? Chwałę Bożą, błyszczącą, złotą, otworzył oczy świat, zamknął, chwała Boża, tak? To jest obraz tego, czym my, mężczyźni, mamy lśnić. Jeśli mężczyzna jest obrazem i odbiciem chwały Bożej, to wtedy też kobieta będzie odbiciem chwały mężczyzny i ona będzie chodziła z rozpromienionymi oczami, będzie chodziła uśmiechnięta, a nie z worami pod oczami, dociśnięta przez depresję i przez męża, który jej tak błogosławi i udziela z siebie. Amen.
Amen. Tym kończę to słowo. Od mężczyzn wszystko zależy i wszystko się zaczęło od Adama. Dlatego dbaj o kobietę, bo ci Bóg nie dał ją po to, żebyś ją deptał, tylko dał ci ją po to, żebyś o nią dbał, żebyś ją hołubił pod swoim sercem. Bo jeszcze prawa strona to jest ta, lewa to jest ta, gdzie jest serce, tak? Czyli kobieta ma być blisko serca. Módlcie się, ja zawsze mówię, módlcie się o to, żeby nie popełnić błędu. Amen. Do